Dzień dobry, witam Was. Taki szybki dzisiaj temacik. Chciałem Wam pokazać jedną sprawę. Jak macie problem z tym, że po otwarciu drzwi macie taki dźwięk na włączonym silniku. Wyłączę silnik, włączę stacyjkę. Ten sam dźwięk. To teraz tak. Chcecie się tego pozbyć? Wchodzicie sobie w moduł 46. Wchodzicie w adaptację. Kanał 98. Czytamy. Jest jedynka. Zmieniamy na 0. Robimy save i tak. I teraz tak, otwieramy drzwi. Już tego komunikatu nie ma. Włączamy silnik. Komunikat nadal jest. Dalsza procedura jest taka, że wchodzimy w kodowanie, żeby pozbyć się tego drugiego. Czyli po włączonym silniku i otwarciu drzwi. Bit trzeci w bajcie 15. Zaznaczamy, wychodzimy, zatwierdzamy. OK. Otwieramy drzwi. Dźwięku nie ma. Wyłączamy. Włączamy jeszcze raz. Dźwięku nie ma. Podobało się? To fajnie. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.